Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja będę mówił o e, tych nowych możliwościach w zakresie farmakologicznego leczenia, systemowego leczenia chorych na nowotwory, nie tylko na raka płuca, ale w ogóle na, na nowotwory klatki piersiowej. Ale oczywiście e, dwie rzeczy na początek należy podkreślić, mianowicie mm, znaczenie badań przesiewowych w kierunku wykrywania raka płuca. Program ruszył teoretycznie od stycznia ubiegłego roku, no ale z tych znanych nam wszystkim okoliczności uczestnictwo w programie jest nie, wysoce niedostateczne. W związku z tym myślę, że również media tutaj mają wielką rolę do spełnienia, żeby <clears throat> propagować tą możliwość. A druga rzecz to jest, to są kwestie związane z diagnostyką. Otóż rak płuca w tej chwili nie jest jedną chorobą, to jest co najmniej kilka, może nawet kilkanaście jednostek chorobowych objętych wspólnie tą nazwą, a to wynika z ogromnego postępu wiedzy teoretycznej, zrozumienia uwarunkowań genetycznych, molekularnych i wyodrębnienia różnych, różniących się rodzajów raka płuca, co już w wielu wypadkach przekłada się na postępowanie terapeutyczne. No ja mówiąc, jeżeli mam mówić o tym, co się w ostatnim czasie dokonało, jeśli chodzi o leczenie systemowe, no to odniosę się do uzupełniającego leczenia okołooperacyjnego, do konsolidującej immunoterapii po jednoczesnej radiochemioterapii, do paliatywnego wykorzystywania immunoterapii i do jednej z nowych możliwości leczenia ukierunkowanego molekularnie, jakim jest leczenie anty-K R A S. Będę mówił też o immunochemioterapii w drobnokomórkowym raku płuca i paliatywnej immunoterapii w złośliwym międzybłoniaku opłucnej. Zaczynam od uzupełniającego leczenia pooperacyjnego. Dotychczas dysponowaliśmy, jeśli chodzi o uzupełniające leczenie u chorych, którzy zostali poddani resekcji miąższu płucnego, dysponowaliśmy tylko chemioterapią przed lub pooperacyjnie. W obu wypadkach, jak Państwo widzą, te korzyści dodane w, w zakresie przeżycia pięcioletniego to jest około pięć procent. No jest to na pewno niezadowalające i tutaj dwa elementy, które w ostatnim czasie się pojawiły, mianowicie po pierwsze wykorzystanie możliwości ukierunkowanego leczenia anty-E G F R To dotyczy chorych, którzy zostali poddani resekcji miąższu płucnego, radykalnej resekcji i u których możliwe było stosowanie chemioterapii, tej dotychczasowej. Natomiast w przypadku stwierdzenia mutacji w, gen, w genie E G F R, jednej z dwóch mutacji, mm, e, oni byli, ci chorzy byli w badaniu e, e, na zasadzie randomizacji przydzielani do trzyletniego leczenia inhibitorem tyrozynowej kinazy E G F R lub placebo. No i e, niezależnie od stosowania chemioterapii, czy chorzy otrzymywali, czy nie tą chemioterapię, e, bardzo znaczne, jak Państwo widzą, zmniejszenie ryzyka mm, nawrotu choroby. E, ogółem w całej populacji, to mam na myśli chorych w stopniach zaawansowania od jeden B aż do trzy A, no to jest osiemdziesięcioczteroprocentowe zmniejszenie ryzyka, bardzo duże, w onkologii taki wynik się rzadko zdarza. Tak samo znamienne różnice, znamienna korzyść dodana w postaci zmniejszenia ryzyka nawrotu u chorych w stopniu drugim i trzecim A. I podkreślam, niezależnie od tego, czy chemioterapia była wskazana i była stosowana, czy, czy też nie. Te, ten wynik jest bardzo istotny, to jest korzyść, która dotyczy około dziesięć do dwunastu procent chorych na raka w Polsce, na raka gruczołowego w Polsce. A drugi taki element postępu to jest uzupełniająca immunoterapia pooperacyjna. Wyniki badania też z losowym doborem chorych. Podobnie chorzy operowani radykalnie i później mogli otrzymywać lub nie, w zależności od wskazań chemioterapię, a potem otrzymywali immunoterapię uzupełniającą lub placebo. No i znowu bardzo spektakularne korzyści we wszystkich podgrupach chorych, z wyjątkiem tego jednego, którego nie zaznaczyłem czerwonym, czerwoną elipsą, mianowicie chorych z bardzo niską ekspresją P D L jeden. Natomiast w pozostałych sytuacjach, szczególnie u chorych z wysoką ekspresją w powyżej pięćdziesięciu procent komórek nowotworu, no to widzą Państwo, zmniejszenie ryzyka jest pięćdziesięciosiedmioprocentowe. Znowu wynik imponujący. Teraz miejscowo zaawansowany niedrobnokomórkowy rak płuca i konsolidująca immunoterapia po jednoczesnej radiochemioterapii. Tak było dotychczas. Tutaj to są krzywe z metaanalizy, która wykazała, że jednoczesne zastosowanie radiochemioterapii w miejscowo zaawansowanym raku niedrobnokomórkowym jest lepsze niż sekwencyjne stosowanie obu metod. Natomiast no, od już niedawna, od jakiegoś czasu wiemy, że jeżeli chorzy otrzymują jednoczesną radiochemioterapię i później w przypadku uzyskania przynajmniej stabilizacji choroby przez rok otrzymują immunoterapię konsolidującą ten efekt, no to to prowadzi do istotnych korzyści. I co należy podkreślić, to pokazuje jako nowum, są to korzyści trwałe. W pięcioletniej obserwacji nadal utrzymuje się około dziesięcioprocentowa różnica na korzyść tych chorych, którzy otrzymywali konsolidację. Co tu należy podkreślić? Otóż tutaj należy podkreślić to, że w Polsce spośród ogólnej liczby około tysiąca chorych, którzy kwalifikują się teoretycznie do jednoczesnej radiochemioterapii, faktycznie ten sposób leczenia jest udziałem około trzystu chorych, czyli jedna trzecia chorych. A więc trzeba nieustannie promować tą jednoczesną radiochemioterapię. Trzeba stworzyć odpowiednie warunki finansowania dla, dla tej metody, po to, żeby ona nie była obciążeniem dla ośrodków, a żeby mogła być w racjonalny sposób wykorzystana. I tutaj znowu też rola mediów, żeby to propagować. Paliatywne leczenie chorych na zaawansowanego, czyli uogólnionego niedrobnokomórkowego raka płuca, no to jest oczywiście immunoterapia. To jest struktura jednego z badań, które, które są podstawą rejestracji immunoterapii u chorych z bardzo wysoką ekspresją P D L jeden, czyli tego biomarkera, którym w tej chwili dysponujemy. Leczenie jest w Polsce dostępne od już dłuższego czasu. Leczenie, które jak Państwo widzą, prowadzi do, proszę spojrzeć na O S, czyli ogólny czas przeżycia. To jest mediana trzydzieści miesięcy wobec chemioterapii, która czternaście miesięcy, czyli więcej niż podwojenie. A to jest mediana, w związku z tym jest sporo chorych, którzy żyją naprawdę długo, to są wieloletnie przeżycia, my takich chorych w klinice obserwujemy. Jeśli chodzi o chorych z niższą ekspresją, czyli w przedziale między jeden procent a czterdzieści dziewięć procent, tu też mamy szereg badań, które dokumentują wartość immunochemioterapii, zarówno w raku niepłasko, jak i płaskonabłonkowym. A tutaj pokazuję to, co jest w ostatnim czasie, co zostało opublikowane w ostatnim czasie. Znowu zwracam uwagę na trwałość tych korzyści, bo to jest obserwacja o medianie trzydzieści jeden miesięcy, czyli no średnio prawie trzyletniej.
I te korzyści w zakresie wskaźników przeżycia, jak Państwo widzą, utrzymują się, chociażby ogólne, ogólny czas przeżycia dwadzieścia dwa miesiące wobec jedenastu miesięcy przy samej chemioterapii, czyli znowu podwojenie wyniku. Nie wszyscy chorzy są idealnymi kandydatami do chemioimmunoterapii, ponieważ tam trzeba cztery cykle chemioterapii zastosować, a to jest obciążające. W związku z tym takie próby zmniejszenia deeskalacji, zmniejszenia intensywności leczenia i tu jedna z takich prób to z ostatniego okresu badanie, w którym stosowano immunoterapię z krótszą, dwucyklową tylko chemioterapią. I to porównano do samej chemioterapii. Uzyskano znamienne korzyści, znowu na czerwono te korzyści w grupie z chemioimmunoterapią, ale taką spokojniejszą, mniej agresywną i lepsza tolerancja leczenia w porównaniu do takiej standardowej chemioimmunoterapii z czterema cyklami leczenia cytotoksycznego. Także w tej chwili ten niedrobnokomórkowy rak płuca, uogólniony niedrobnokomórkowy rak płuca, to jak Państwo widzą, jest obszar wskazań określonych przez biologię molekularną czy badania genetyczne. Testujemy chorych w kierunku aberracji, nieprawidłowości w genach E G F R, A L K, R O S jeden. Jeżeli oni tych mutacji nie mają, tych zaburzeń nie mają, no to wtedy wykonujemy test w kierunku biomarkera dla immunoterapii, czyli P D L jeden. No i w zależności od tego stosujemy odpowiednie leczenie, czyli mamy tutaj przykład personalizacji postępowania. Jeśli chodzi o to personalizowane postępowanie, to tutaj ostatnie miesiące to jest bardzo cenna rzecz, mianowicie leczenie <clears throat> adresujące chorych z mutacją w genie K R A S. To jest, jeśli chodzi o gruczołowego raka płuca, jedna czwarta chorych z tym rozpoznaniem. Są takie nowotwory jak rak jelita grubego czy przewodowy rak trzustki, gdzie tych nieprawidłowości jest jeszcze więcej, no ale tutaj jedna czwarta chorych. Chemioterapia mało wartościowa i mamy wyniki badania, w których stosowano lek anty-K R A S, on się nazywa sotorasib, gdzie, który powoduje znaczące korzyści. W tej chwili ten lek jest badany nie w drugiej i w kolejnej linii leczenia, tylko w pierwszej linii leczenia i myślę, że tu jest jego miejsce. Drobnokomórkowy rak płuca, czyli nowotwór, którego w Polsce trochę jest mniej w tej chwili, to związane jest z pewnym przesunięciem w, w zakresie konsumpcji wyrobów tytoniowych, ale wciąż jest to kilkanaście, trzynaście, czternaście, może piętnaście procent chorych na raka płuca i tutaj chemioimmunoterapia jest Jest nowym elementem, dostępna w programie lekowym od kilku miesięcy. Widzą Państwo, że w badania z randomizacją, które dotychczas przeprowadzono i opublikowano, dwa pozytywne, one bardzo podobne korzyści wykazały rzędu pod względem mediany około dwa miesiące. No i w tej chwili ten, ten, ten sposób postępowania, czyli chemioimmunoterapia w chorobie rozległej, to należy podkreślić, czyli w czwartym stopniu zaawansowania, jest standardem leczenia chorych w dobrym stopniu sprawności, czy bardzo dobrym i bez przeciwwskazań do immunoterapii, których niestety trochę jest. No i na koniec złośliwy międzybłoniak opłucnej, nowotwór, który jest w Polsce rozpoznawany rzadko, zresztą na świecie również rzadko. W Polsce może częściej niż w innych krajach, dlatego że u nas z opóźnieniem wprowadzono regulacje antyazbestowe, a azbest jest takim znanym czynnikiem etiologicznym złośliwego międzybłoniaka opłucnej. Myślę, że jeszcze przez ładnych parę lat będziemy mieli problem z tym nowotworem. Dotychczas stosowano tylko i wyłącznie w zaawansowanym stadium, a to jest większość chorych, bo operować, operowani są tylko chorzy mniej więcej około między dziesięć a piętnaście procent chorych z rozpoznaniem tego nowotworu, a u pozostałych stosowana jest chemioterapia. A tutaj jest przykład e, miejsca dla immunoterapii, która została w badaniu z losowym doborem chorych porównana z, właśnie z chemioterapią. No i znowu mamy znamienne korzyści, ogółem około czterech miesięcy dodanych pod względem mediany czasu przeżycia całkowitego, ale co jest bardzo istotne, że tutaj jak Państwo patrzą na dole osiemnaście miesięcy w przypadku immunoterapii, dziewięć miesięcy w przypadku chemioterapii, to dotyczy chorych na międzybłoniaki nienabłonkowate. To jest taka pięta achillesowa, taki, taki niezaspokojony obszar potrzeb, bo ci chorzy bardzo marnie odpowiadają na chemioterapię, także tutaj u nich ta immunoterapia jest szczególnie wartościowa. Także mamy szereg zdarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie, zdarzeń, które potwierdzają wartość czy to pooperacyjnego leczenia ukierunkowanego, czy, czy konsolidującej immunoterapii po radiochemioterapii jednoczesnej i tak dalej. I myślę, że to z nadzieją trzeba patrzeć na, na e, sytuację chorych na nowotwory klatki piersiowej, ale moim zdaniem nie mniej ważne jest to, żeby wreszcie w Polsce został stworzony rzeczywisty system takiego koordynowanego postępowania i kompleksowego postępowania w ramach ośrodków kompleksowej opieki, tak zwanych lung cancer unitów, gdzie będzie możliwe wykorzystanie wiedzy i umiejętności wszystkich tutaj wymienionych specjalistów a nie takiego zjawiska opieki fragmentarycznej, gdzie chory wędruje z miejsca na miejsce, czas płynie i nierzadko są opóźnienia, a nierzadko również są nieprawidłowości decyzji, czy to diagnostycznych, czy terapeutycznych. Tego sobie życzę na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i chorym również. Dziękuję bardzo.